Co stało się z Dagmarą Kazimierską? Specjalnie dla Was krótkie śledztwo. Dagmara Kaźmierska zasłynęła jako najsłynniejsza królowa życia w programie TTV. Następnie dostała swój własny program na Polsacie Dagmara szuka męża. Następnie wydała swoją własną książkę Historia prawdziwa królowej życia, która stała się absolutnym bestsellerem. Następnie przyszedł czas na udział w Tańcu z Gwiazdami, gdzie z Marcinem Hakielem naprawdę docierała daleko, pomimo bardzo słabych not od jury, ale widzowie zawsze ją wspierali. W międzyczasie wystąpiła również w filmie Kobiety Mafii w reżyserii Patryka Vegi. Później cieniem na jej karierze pojawił się skandal związany z prowadzeniem przez nią agencji towarzyskiej i tym, jak traktowała tam dziewczyny. Potem Dagmara zdemontowała to, że jest to wybitna nieprawda i wszyscy tak naprawdę przedtem wiedzieli o jej działalności, a teraz po prostu ktoś chciał jej zaszkodzić. Po tych wydarzeniach kariera Dagmary się załamała. Polsat postanowił nie zaprosić ją nawet na finał programu Taniec z Gwiazdami, anulować jej program, pomimo tego, że już trwały przygotowania do drugiego sezonu Dagmara szuka męża i również postanowiono z internetu usunąć jej stare odcinki Królowych Życia. Obecnie Dagmara prowadzi swoje live'y sprzedażowe na TikToku, prowadzi swój własny kanał na YouTubie Halo tu Dagmara, gdzie pokazuje swoje różne przygody ze świata i cały czas wspiera ją syn Conan. A czy wy chcielibyście powrotu Dagmary Kazimierskiej do telewizji? Piszcie w komentarzach i po więcej ciekawostek zachęcam do obserwacji.